Chcesz teraz kupić nieruchomość w U K? E, mamy czasy kupującego. Jest więcej nieruchomości na sprzedaż. E, można spróbować je targować. E, jakby piłeczka jest po Twojej stronie. Więc jeśli widzisz jakąś nieruchomość, jest ona dłużej już wystawiona na rynku, dłużej mówię, nie wiem, powyżej dwóch miesięcy, a jeśli jest na przykład powyżej pół roku, to na pewno targuj się. Spróbuj zbić cenę, jeśli ta nieruchomość się podoba i była na rynku, nie wiem, dwa miesiące, pół roku i nie było do tej pory chętnych, to znaczy, że cena jest na-, za wysoka. Więc, e, spróbuj targować, nie, nie składaj oferty, nie wiem, wyższej na takie nieruchomości. Jeśli chcesz, możemy pomóc Ci w tym procesie. Jeśli szukasz nieruchomości, możemy sprawdzić dla Ciebie, jak długo ona jest na rynku i w Twoim imieniu, e, licytować, e, targować się o tą nieruchomość. Więc zapraszamy do kontaktu ze mną i z moim zespołem. Dzięki i do zobaczenia. Hej!